Raz, dwa, trzy.
Cześć wszystkim, ja jestem Mati i dziś porozmawiamy sobie o dziewczynie, która pozbywa uroku całej bliskości, czułości i robi z tego totalne zezwierzęcenie opakowane w siatkę od baleronu. Rakmasterki nikomu nie trzeba przedstawiać. Cycki, dupa, tłumaczenie, że to edukacja oraz wmawianie, że nikt poniżej osiemnastego roku życia nie będzie mógł tego obejrzeć, gdy tymczasem jej fani to napaleni gimnazjaliści.
Nagość.
Witam Was, moi kochani uczniowie, w nietypowym odcinku. Dzisiaj robimy sobie wolne od lekcji, nie będzie edukacji. Zrobimy sobie takie małe wagary.
To tak w skrócie o niej, bo to co można o niej powiedzieć, powiedział już Gargamel i Fabian. Jakiś czas temu zorganizowało natomiast zlot fanów.
Czyli dziewczyny, które chcą być dziwkami, chłopcy, którzy marzą o tym, żeby być żigolakami, a staną się masturbatorami.
Wielce dojrzała Aniela przywitała swoich wielce dojrzałych widzów półmetrowym dildo na stole oraz siadaniem na ich kolanach i drapaniem w sutkach po uszach. Autorytet. Mówiąc, że Aniela uczy odważnie i w sposób otwarty wychowania seksualnego młodzież, to jakby mówić, że Adolf Hitler był ponad podziałami. Bo sam je wyznaczał. Jakoś wczoraj czy przedwczoraj dodała kolejną falę filmów na Snapie i ostrzegam, to jest dopiero kopalnia raka.
Cały czas myślę o tym wczorajszym dniu. Jezu, jesteście tacy cudowni.
Ale nieletni.
Naprawdę myślałam, że ciężko mi będzie znaleźć ludzi, którzy będą mieli podobne myślenie co ja.
Wieku gimnazjalnego.
Ale patrząc na wczorajszy dzień, na te uśmiechnięte buzie.
Tego... Tego nie zrozumiałem.
Tyle fajnych osób, tyle pięknych osób.
Które dopiero co wyrobiły legitymację.
Dostaję wiadomości na przykład od osób, które uważają, że są niewartościowe, że są brzydkie, że są grube.
I na tym zakończmy. Dwie sprawy. Fakt. Jeśli masz kompleksy związane ze swoim wyglądem, spójrz na Anielę. I druga sprawa. Gdy któryś nastolatek poczuje się choć przez sekundę niepotrzebny, niech pomyśli o jakimkolwiek filmiku Anieli Bogusz na polskim YouTubie. W świecie Kardashianek bądź jak Maria Curie. Snap, Instagram, Facebook.